Siema, w dzisiejszym odcinku przygotujemy sobie wszystko pod zalanie. Będzie to wyglądać tak. Także zapraszam do oglądania. Wią. Dobra, plan na ten etap jest taki, że najpierw sobie przejadę tutaj te, te dziurki, wyrównam. To deseczką przejadę, to się ładnie powinno wyrównać. Tutaj już zacząłem, bo później ciężko będzie to zrobić, jak dojdę do etapu trzeciego czy czwartego. Potem wkopię sobie te aroty, tego i tego. Ten ma iść tutaj, tutaj będzie rozdzielnia. Tam ma iść trochę dalej, bo tam będzie wejście do domu główne i szafka. Opatulę sobie kanalizację w taką gąbkę, coś jak do wylewek, żeby mi tutaj beton tego nie ścisnął i też żebym miał łatwo później no, działać z tą kanalizą. Potem włożymy sobie siatkę pewnie, tamtą. Pewnie nie jakaś super konieczna robota, ale to, to sobie zrobię, a na pewno będzie mocniejsza ta wylewka. No i później końcóweczka, czyli zrobię, zrobię sobie prowadnicę. Od majstrów podejrzałem patent. Bardzo fajny sposób, nie będę się później stresował, że mi wyjdzie to krzywo. Zrobię to z tych, z F I dwanaście prętów zbrojeniowych. No i na koniec podkłady podłożę pod tą siatkę, no i jeszcze przeczyszczę tą ściankę, żeby się tutaj ładnie beton złapał, albo może nie złapał, ale żeby nie było tego brzydkiego piasku, bo nie podoba mi się to. Dobra, zaczynamy. Ciekawe, czy coś w ogóle będziecie słyszeć, bo wieje dzisiaj strasznie, ale wyrównałem sobie już wszystko. To mi pewnie jeszcze siądzie po dzisiejszym deszczu, więc zobaczymy, czy ja to będę jeszcze do, dowoził, czy nie. Ale jest już fajnie równiutko. Zabieramy się za kolejną rzecz, czyli kopanie arotów. Tego arota muszę przyciągnąć aż gdzieś tutaj, ale zrobię to bardziej przy tym, przy, przy ścianie. Jednak jednego tutaj muszę przyciągnąć, a drugiego muszę przyciągnąć mniej więcej, mniej więcej tutaj, ale to sobie muszę jeszcze wymierzyć, bo nie jestem tego pewien do końca. Zacznę od tamtego, bo jest prosty.
Dobra, arociki wkopane i zamulone. Jeszcze pomyślałem, że tutaj wbiję sobie szpilki i przymocuję te aroty tak, żeby stały pionowo, żebym się później nie martwił o to, że, że przy zalewaniu mi to gdzieś opadnie czy coś. Wbiję sobie szpil, no może nie tutaj, bo tej kanalizacja idzie, ale gdzieś obok i sobie to przytrytytkuję, czy jakoś coś zrobię z tym. W każdym razie, żeby szło mi pionowo, żeby mi to nie opadło przy zalewaniu. Kolejny punkt zrobiony, to teraz zabieram się chyba za robienie szpilek do prowadnic. Będę potrzebował zrobić szpilki z pi dwanaście zbrojenia. Muszę sobie wyliczyć, ile ich potrzebuję, a i na to pójdzie pręcik. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać, ale w każdym razie będę potrzebował bardzo dużo tych szpileczek. Dobra, mam pręty, to Wam wytłumaczę, o co chodzi. To sobie utniemy na pięćdziesiąt centymetrów, pewnie pod skosem, żeby była taka igiełka, żeby się łatwiej wbijało. Wbije się to pod niwelator albo pod sznurek, jeszcze nie wiem, jak to zrobię. I później przyspawam sobie pręta, tak żeby tym, tym, tym szwem szło do góry. I potem będę prowadził łatę. Powinno iść smooth. Taki jest plan, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tutaj mała zmiana planów, bo chciałem najpierw wbić szpilki, a później włożyć siatkę. Ogarnąłem na szczęście, że jak wbiję szpilki i potem włożę siatkę, to będę musiał siatkę ustawić tak, żeby pasowała między szpilkami, więc trochę do dupy. A jak już siatka będzie, to szpilki sobie mogę spokojnie gdziekolwiek wbić w oczkach, więc stwierdziliśmy, że tak będzie logistycznie poprawnie. No teraz przed Wami chwila z noszeniem i układaniem siatki.
Siema, wracamy po weekendzie. Ostatnio widzieliście, jak z bratem ładowaliśmy te siatki do środka. E, off-screen sobie jeszcze poskręcałem, żeby mi się nie rozjechały przy zalewaniu. Kręciłem tam co parę oczek, nie wiem. Tutaj, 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 tak, no tak, żeby trzymały się po prostu razem. No to pewnie by mi się rozjechało, szczególnie te małe kawałki tam. Przyszły w końcu zaślepki, szkoda tylko, że po deszczu, no ale przyszły. Zamontujemy sobie je teraz, no i dalej będziemy lecieć pewnie z prowadnicami, albo prowadnicami, albo zrobię sobie to opatulenie. Cyk. I będę dawał tego dużo, żebym to mógł ściągnąć później.
No to po jakimś czasie wyschnie, żebym nie musiał się z tym siłować też za bardzo. Cyk. Może tak lekko. Może mi nie zjedzie. Zobaczymy. No i tego nie dekluję, bo jak widzicie jest bardzo nisko. To zostawię w ten sposób. Trochę będzie przeszkadzać przy ściąganiu, ale to jakoś ominę. Dobra, idę się przeprać, bo jestem w klapkach i zaczynamy robić prowadnicę. Dobra, wróciłem do roboty. Tutaj sobie ogarnąłem lodóweczkę. Cyk, cyk. Będzie chłodna woda. No i co, rozmierzamy sobie teraz e, szerokości tych prowadnic. Wymyśliłem, że tutaj zrobię te prowadnice w ten sposób, z tego względu, że to by mi trochę przeszkadzało, a to też mogę potraktować jako prowadnicę. Tutaj jest około dwa dwadzieścia, więc moja dwa pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt łata się zmieści. Znaczy łata, pewnie kawałek deski czy czegoś. To sobie dorobię tylko tutaj prowadzenie. I od tego miejsca tam jest około sześć sześćdziesiąt. Chciałem robić co dwa metry te prowadnice, ale zrobię sobie dwa dwadzieścia. To akurat się też załapię na te moje dwa pięćdziesiąt łaty i nie będę musiał robić dodatkowej prowadnicy, więc też profit. Czyli będzie tutaj jedno prowadzenie, a tutaj raz, dwa, trzy. Musimy sobie tylko odmierzyć. Tutaj tylko tak dla kronikarskiego obowiązku powiem skrótowo, bo nagranie ciemne i nic nie widać. Po wbiciu szpilek ustawiłem sobie laser i dobijałem szpileczki do lasera dwanaście milimetrów poniżej oczekiwanej wysokości wylewki, a tak żeby przyspawany na nich pręt był na odpowiedniej wysokości. Po czym wszystko powolutku sobie spawałem.
Prowadnice zrobione. A pokazywałem tylko, jak spawam to, bo wszystko wyglądało dokładnie tak samo. Są w miarę w poziomie, tam nawet różnica centymetra to myślę, że mnie nie zbawi, bo i tak będzie równiej niż jakbym tego nie miał. Profesjonalnie sobie obsmarkałem wszystko. Powinno się trzymać. I zdecydowanie lepiej zrobić co metr, bo to się prawie nie rusza. W porównaniu do tego, co robiłem co półtora metra tutaj, no to jest niebo a ziemia. Tutaj to się wygina od patrzenia. Ale no powinno wytrzymać, nawet jeśli się trochę ugnie, to już tam pal sześć. Wyrówna się na styropianie czy coś na wyleweczce. Zostało do zrobienia co? Tylko zrobić podkłady, e, dystans dla tej siatki, opatulić wszystkie te, te kanalizacyjne rury gąbką. W sumie chyba tyle. A no i jeszcze umyć ściankę tutaj. No bo żeby było, żeby, no, żeby nie było piasku, tylko żeby beton tutaj się złapał. Nie wiem, czy to konieczne, ale sobie obmyję. Na pewno będzie ładniej wyglądać. No i Olcia tutaj czyści, później sobie to popodniosimy. Na razie tego nie robiliśmy, bo łatwiej jest potem chodzić, jak jest na ziemi. I teraz obklejam sobie te kanalizacyjne. E, ukradłem bratu piankę dylatacyjną i robię tak, że na dole sobie lecę jedną warstwą, tak żeby tylko mi tego nie ścisnęło, a tutaj sobie robię dwie warstwy, czyli mam jakiś, nie wiem, centymetr, to jest chyba pięciomilimetrowa pianka. Jakiś centymetr, tak żeby sobie później podziałać na, podziałać na kolankach jakiś czy coś, wyjąć, e, wyjąć tą zatyczkę, cokolwiek. Pokażę wam, jak to robię. Sprawa jest całkiem prosta. Tutaj mi będzie ciężko wcisnąć, bo jest e, zbrojenie, ale się postaramy coś zrobić. Odmierzam sobie piankę. Cyk. Tak plus minus docinam. Biorę taśmę. A i co tutaj? Pyk. Naklejam sobie, żeby mi to nie uciekło.
No, tylko tutaj będę musiał trochę powalczyć z tym, ze zbrojeniem. To będziemy musieli jeszcze trochę podnieść. Ale w innych, przy innych rurach nie miałem tego problemu. O, chyba weszło. O, weszło. Cyk, cyk, cyk. No tutaj muszę jeszcze bardziej przyciąć. Ładnie jest. To sobie wyciągam na górę, to założę tak, żeby mi tutaj beton tego nie, za, nie zapaskudził. W sensie, żeby łatwiej ten beton było ściągnąć. Pyk. Cyk. Tutaj sobie zaklejam. Pyk. Cyk, cyk. Biorę sobie później, miałem przygotowane, ale już mi się skończyły. Biorę sobie jeszcze jeden taki pasek. Biorę tnę go na pół. Mniej więcej. To nie jest taki krytyczny, więc pyk. Biorę sobie taki skraweczek i obkręcam go jeszcze tutaj, gdzie jest, gdzie jest kielich. Tutaj wolę mieć troszkę więcej miejsca, żeby to kolanko włożyć i no, żeby łatwiej na tym operować. No i jest. Ja sobie to jeszcze zabezpieczam. O, jeszcze sobie to zabezpieczę w ten sposób, że przykleję tutaj. Pyk. No i mam zrobione. I tak jadę z każdym, z każdym wyjściem kanalizacyjnym. Tam już wszystkie zrobiłem, tam zrobiłem, zostały mi tylko te dwa. Nie będę pokazywać tego więcej, bo to jest cały czas ta sama robota. No, pewnie zapytacie, czemu nie obsadzam tej rury po prostu większej, ale stwierdziłem, że nie wiem, tak będzie, tak będzie fajniej. Zobaczymy. Widziałem gdzieś taki sposób i, I tak zrobię. No. I tak. Dobra, wszystko popodstawiane. Już się późno zrobiło. Trochę czasu nam zeszło, ale, ale wszystko jest ładnie ogarnięte. Jednak jakbyście mieli kupować, to nie kupujcie czegoś takiego, bo to ma za mały, za mały punkt kontaktu i wchodzi w piasek. Musiałem jeszcze poszukać takich, a, takich szerszych, żeby nam się to nie zapadało. Wtedy potem można normalnie chodzić, bo to, to takie gówno, to nie nadaje się do piasku. No, te prowadnice nie wyszły jakoś super równo, w sensie super prosto, są zygzaki, ale to nic nie szkodzi, bo są wszystkie w poziomie. Także to przeszkadzać nie będzie i też specjalnie są robione węższe niż, niż łata, którą to będę ściągał, właśnie żeby... O, tutaj patrzcie, <laughs> jaki zygzak. No właśnie po to, żeby ten, żeby ewentualne zygzaki tego typu rzeczy zniwelować. Także to nie będzie problem. Przepusty są obładowane, więc też nie będzie problemu raczej. Zawsze sobie mogę je ściągnąć i zawalić, w sensie zawsze mogę tą piankę ściągnąć i później zawalić tą pianą do kręgów wodoszczelną. Chyba tak zrobię, tak mi się wydaje. Wtedy będę miał szczelny przepust. A tak to co? No ale tak, no zrobione, podłożone, teraz tylko czekać na beton. Beton mamy za chyba trzy cztery dni, więc będę miał chwilę na odpoczynek i zalewamy. No to tyle na dzisiaj. Naura.